Łukasza Majkowskiego Jarzyły. Numer katalogowy 57 to czempionka jałowica cielna, również należąca do pana Łukasza Majkowskiego z Jarzył i czempionka w kategorii jałowic niecielnych, sztuka z numerem 19, należąca do pana Sebastiana Pielecha z Nowych Czernic. Elita tej wystawy, 14. Regionalnej Wystawy Zwierząt Hodowlanych w Płoniawach, najpiękniejsze sztuki, najlepiej zbudowane w poszczególnych grupach laktacyjnych i grupach wiekowych, jeśli chodzi o jałowicę. I za chwilę spośród tej elity poznamy tę najlepszą, najwspanialszą, która będzie kojarzona właśnie z tą 14. edycją wystawy w Płoniawach, najstarszej mazowieckiej wystawy, która w tym roku ma tą rangę wystawy wojewódzkiej. Proszę o zamknięcie muzyki, tak?
Tak jest.
Głos oddajemy sędziemu.
Proszę Państwa, zanim pójdę i klepnę superczempiona tegorocznej wystawy 14.
14.
Moja pierwsza tutaj.
I twoja pierwsza, tak.
Nie ostatnia może.
I wojewódzka.
Wojewódzka. Także ja przyjechałem na taką szerszą. Ale myślę, że proszę Państwa, chciałbym, żebyście wszyscy, którzy stoją dookoła ringu, nagrodzili te zwierzęta, hodowców pięknymi brawami. Rzeczywiście, zwróćcie Państwo, piękne są te zwierzęta. To się strzega, będzie łatwiej. Państwa, jeżdżę też po wystawach, bardzo podobają mi się te szarfy. Może tylko trzeba niektórym skrócić troszeczkę przy szyi, bo im mniejsze to one dłuższe, ale bardzo, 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 bardzo fajny pomysł. Wszystkie nagrodzone są takie uroczyste. Będzie łatwiej, będzie lepiej wyglądać. Proszę Państwa, to są najpiękniejsze zwierzęta z każdej z kategorii. Naprawdę piękne, piękne zwierzęta, świetnie przygotowane, świetnie zaprezentowane. A teraz podejdę i klepnę, której różnica wieku jest na przykład 6 czy 7 lat. Okay.
Proszę Państwa, klaszczemy, bo taki jest zwyczaj na wystawach, że w czasie wyboru warto klaskać i tutaj wszystkim dodawać otuchy. Brawo, proszę Państwa, znamy już superczempiona.
Proszę Państwa, super czempion, czyli krowa pierwiastka dla mnie tutaj w tym momencie, no wspaniałe zwierzę. No, właściwie nie ma dla mnie na dzisiaj żadnych, żadnych wad. Jest to też przedstawiciel tej najmłodszych zwierząt, proszę Państwa, jest taka delikatna młodzieńcza, to też tu mocno zaznaczone. Świetne wymię, to jest pierwiastka, czyli to wymię jest doskonale zaleczone, doskonale położone. To są najważniejsze elementy. Jeszcze raz
Proszę teraz pana prezydenta Polskiej Federacji, pana Krzysztofa Banacha, którego przy okazji witam bardzo serdecznie. Proszę szefową oceny, panią Ewę Kłębukowską.
proszę Państwa, ja w imieniu własnym i kolegi Adama Świątka chciałbym serdecznie podziękować jeszcze raz za zaproszenie. Hodowcom za wspaniałe przygotowanie zwierząt i prezentowanie na ringu. Zwycięzcom gratuluję, tym, którzy nie byli pierwsi dzisiaj, myślę, wiary w to, że na kolejnych wystawach będą zdobywać czempionaty i nagrody. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Proszę o gromkie brawa dla hodowców, takie pożegnalne na dzisiaj.
Ale pana sędziego jeszcze nie puszczę.